Dzień dobry. Ja będę jeszcze o tym mówić, ja będę jeszcze o tym pisać, będą o tym posty, ale już chcę powiedzieć, że działa strona w w w kropka wycisz swój umysł bez polskich znaków kropka p l i jest już ta medytacja, o której Wam mówiłam, taka medytacja z mandalą i już szybciutko Wam pokazuję, o co w tym wszystkim chodzi. Tak wiecie, na szybko, żebyście już mogli korzystać. No to jedziemy. Jesteśmy na stronie, jak widzicie, wycisz swój umysł kropka p l, tak wygląda strona główna, jest trochę podobna do tamtej, właściwie bardzo podobna do tamtej Anna Marczewska Art, ale jest to oddzielna strona. No i tutaj wchodzimy w ofertę. Możemy sobie tutaj też przeczytać, jak przygotowałam ofertę i to wszystko oczywiście będzie jeszcze cały czas systematycznie uzupełniane, ale jest już pierwsza kategoria, wycisz się twórczo i w tę kategorię wchodzimy. Jak widzicie, tu są moje autorskie kursy, warsztaty, narzędzia do wyciszania umysłu. Ciach, wchodzimy i tutaj mamy ten myślodsiewnik, czyli coś, co wymyśliłam dla Was i coś, do czego Was bardzo zachęcam. Jak widzicie, jest to warsztat darmowy za zero złotych, tylko nie wchodźcie od razu w kliknij, a wejdźcie w um, sam produkt, dlaczego to zaraz Wam powiem. I mamy tutaj piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć bądź sześćdziesiąt minut tego myślodsiewnika. W zależności od tego, ile w danym momencie macie czasu, to taką sobie opcję wy-, wybierzcie. No i sobie klikamy w ten myśl, myślodsiewnik piętnaście minut. No i jestem, jak widzisz, to jest warsztat medytacyjny z mandalą, piętnaście minut. Tutaj sobie za momencik będziemy klikać, żeby nas przeniosło. Tutaj masz cały opis, o co tutaj chodzi. Tutaj masz również do tych pozostałych czasów odnośniki, żeby można było szybciutko się przenieść. No i też co tutaj znajdziesz, jak to działa. Nie będę tego teraz czytać, dlaczego warto. No i tutaj na samym dole masz jeszcze dwie mandale do wydruku. Jak sobie na nie klikniesz, to jak widzisz jest gotowa do wydrukowania. Jedna to jest drugą sobie też za chwileczkę możecie sprawdzić, jak wygląda. Więc kiedy wydrukujesz sobie już tę mandalę, która Cię interesuje, to prócz tego potrzebujesz jeszcze czystą kartkę, kredki lub mazaki i coś do pisania. I już możemy sobie pójść do góry i kliknąć w przycisk kliknij i od razu nas wtedy przeniesie. Ura, załadowało mi się, więc klikam play.
Jeśli oglądasz ten materiał po raz kolejny i chcesz pominąć wstęp, przeskocz do minuty wyświetlonej tutaj na górze ekranu.
I jak widzisz, jesteś teraz na YouTubie. Kawałek Ci dalej jeszcze przerzucę, żebyś zobaczył, zobaczyła, jak to wygląda. I kawałek dalej. No i dalej już nie będę zdradzała.
A zatem jeśli czujesz, że potrzebujesz takiej chwili oddechu, chwili odsiania swoich myśli, wejdź, sprawdź, przeczytaj, zrób sobie. Jest to totalnie za free. A chcę Cię tak przekonać tym warsztatem do tego, że naprawdę arteterapia, ale mam brudną kamerę, mogłam ją wyczyścić przedtem, dobra, nieważne, że arteterapia jest naprawdę świetnym sposobem na wyciszenie umysłu. Także ja Ci tutaj teraz zostawiam link, żebyś sobie mogła, mógł kliknąć bezpośrednio i bardzo jestem ciekawa Twoich odczuć po, więc czekam na ewentualne zwrotne informacje. A teraz cudownego dnia Ci życzę. Na razie, pa!